Moi drodzy, dziś chcę poruszyć delikatny temat, który niestety dotyka wielu zakładów pracy. Kradzieże dokonywane przez pracowników. To prawda, czasem to, co wydaje się być niewinnym zachowaniem, może prowadzić do poważnych strat finansowych dla firm. W zakładach produkujących żywność inwentaryzacja robiona jest każdego dnia, tak by móc przekazać do działu planowania faktyczne stany produktów i komponentów. Dzięki temu ograniczone jest ryzyko, że jakiegoś produktu zabraknie lub że będzie go za wiele, co z kolei generuje straty. I tu przypomina mi się prawdziwa historia. W fabryce, w której pracowałam, co kilka dni brakowało dużej ilości piersi z kurczaka. Produkcja nie potrafiła wyjaśnić, gdzie podziały się te palety z mięsem. Dokumentacja się zgadzała, jednak co kilka dni stan faktyczny był nieprawidłowy. I nagle w pobliskiej wsi zaczęła krążyć plotka, że można kupić po niższej cenie piersi z kurczaka właśnie z tej fabryki. Zastanawialiśmy się, jak to jest możliwe. Mamy problem ze znikającym mięsem, ale nikt nie przypuszczał, że ktoś może je wywozić z fabryki i sprzedawać w wiosce obok. Ponieważ w ciągu dnia nie wykryto nieprawidłowości, podjęto decyzję o kontroli nocą. Okazało się, że kilku pracowników w bagażnikach wywozili mięso z fabryki, po czym sprzedawali je w wiosce, w której mieszkali. Jak nie trudno się domyśleć, pracownicy zostali dyscyplinarnie zwolnieni. Dodatkowo zostały zainstalowane kamery monitorujące rampy ładunkowe. Niestety nie jest to odosobniona sytuacja. Wiele firm doświadcza utraty towarów, narzędzi lub innych zasobów z powodu działalności pracowników. Jest to nie tylko problem finansowy, ale także naruszenie zaufania i atmosfery pracy. Dlatego ważne jest, aby podejmować działania zapobiegawcze. Jednym z możliwych rozwiązań jest zainstalowanie kamer monitorujących różne zakamarki zakładu, co może zniechęcić do popełnienia kradzieży oraz ułatwić identyfikację sprawców. Pamiętajcie, uczciwość i integralność są kluczowe dla zdrowego środowiska pracy oraz sukcesu firmy. To dzięki pracy możemy się rozwijać i osiągać wyznaczone cele. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub chcesz się podzielić swoimi doświadczeniami, to koniecznie napisz w komentarzu.